Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Tak jak pewnie zauważyliście, trwa u nas ciągła ta akcja Black Friday'owa, Black Weekowa, Black Yearowa, wszystko jest na Black. No, musimy troszeczkę się do rynku dostosowywać i na tyle, ile możemy, na miarę naszych możliwości, też staramy się codziennie dla Was coś ciekawego przygotowywać. Tak jak zauważyliście wcześniej, mamy minus 30% na cały asortyment Lucky Johna, minus 25% na cały asortyment Norfina. Nie wiem, czy jeszcze w tym momencie są zestawy gum od Savage Geara, 34 gumy z czteroma główkami jigowymi za jedyne 99 zł. Bardzo możliwe, że te kilkaset boksów już się sprzedało. Zaglądajcie na zakładkę promocje na naszej stronie internetowej, jak również promocje z tego szybszego portalu. Tam znajdziecie wszystko pod każdym filmem. W pierwszym komentarzu macie produkty podlinkowane, żeby łatwiej Wam było znaleźć. A w dzisiejszym odcinku kilka dość ciekawych rzeczy spinningowych. Jeżeli pamiętacie, niedawno mieliśmy w promocji wędkę, w zasadzie to był jeden model od Savage Geara, który sprzedał się po prostu na pniu. I tak się gwiazdy szczęśliwie na niebie ułożyły, że już mamy go z powrotem. Przede wszystkim, co jest najciekawsze w tej serii? No, dość ciekawy design, malowanie, jakby pierwsza wędka na rynku, która pojawiła się w takiej otulinie. Kamo, widać, że już niektórzy producenci też powolutku w tym kierunku zmierzają, ale jakby Savage Gear był pierwszy. Cieszy się ta seria bardzo dużą popularnością. Jeżeli chodzi o takie walory użytkowe, mi się zawsze w Savage Gear wędkach podoba to, że jest podwójna jakby nakrętka. Przykręcacie sobie tutaj multiplikator i macie jeszcze nakrętkę kontrującą. Swobodnie sobie łowicie, nic wam wtedy tutaj się nie odkręca, nie musicie się martwić o to, że co kilka rzutów musicie to dokręcić, jeśli się coś poluzuje. Dokręcacie multiplikator, kontrujecie, gra muzyka. Bardzo wygodna, ergonomiczna rękojeść, wykończenie piankowe, wszystko tutaj do siebie pasuje. Przede wszystkim jest to model 1+1, czyli taki nie jednoskład, nie dwuskład. W transporcie może być ciężko co niektórym, ale no nie oszukujmy się, ta wędka wejdzie wam spokojnie do malucha. 198 cm od 12 do 32 gramów. Krótki dolniczek. Może ona, generalnie ta seria, akurat ten model jest opisany jako Vertical Specialist Trigger. Ale swobodnie możecie na przykład łowić sandacze z opadu, czy szczupaki w takim nie wertykalu typowym, ale jeżeli używacie technologii live na takie krótkie podawanie przynęty rybą gdzieś tam upatrzonym w toni, idealnie ta wędka się nada. Od 12 do 32 gramów obsłuży Wam większość przynęt właśnie dedykowanych tym gatunkom, ale nie tylko live. Swobodnie możecie sobie z opadu łowić sandacze. Jest to bardzo szybki kij, Taka elektryczna szpada gnąca się od szczytu z bardzo dużym zapasem mocy w dolniku. No i teraz najważniejszy myk, jeżeli chodzi o ten model. Z 518 zł jest to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką na 175 zł. Za 175 zł to się chyba wcześniej nigdy nie wydarzało. Nie wiem, czy w internetach, na pewno u nas macie bardzo fajnej klasy wędkę od Savage Geara SG4, 198 cm od 12 do 32 gramów. Udało nam się też pozyskać na rynku, już nie pamiętam ile tego jest, na pewno nie starczy dla wszystkich, podobną wędkę, natomiast w spinningu. Nie każdy jeszcze, tak, nie każdy lubi casting albo jeszcze nie lubi castingu. Powoli coraz szerszą rzeszę zwolenników casting zdobywa, zwłaszcza przy łowieniu wertykalnym. Natomiast jeżeli ktoś jest konserwatywnym tradycjonalistą, mamy podobny bardzo kijek w wersji spinningowej. Tu jest tylko ciężar wyrzutowy nieco mniejszy, 198 cm do 24 gramów. Myślę, że w granicach rozsądku można go delikatnie przeciążyć i te do 30 powinien wytrzymać. Pamiętajcie tylko o tym, żeby z wyczuciem rzucać. Też jest to szybki, elektryczny kij, opisany jako vertical, więc do wertykalnego łowienia szczupaków, sandaczy, okoni, czy do takiego krótkiego rzucania gdzieś tam na live, na perspektywie, ale jak najbardziej będzie się nadawał do łódkowego łowienia sandaczy. W zupełności ogarnie Wam mniejsze i średnie przynęty. Też trzeba pamiętać o tym, że jest to wersja 1+1. Może być nieco uciążliwa w transporcie, ale nie oszukujmy się, że nie jest to bardzo długi kij i do większości samochodów się zmieści. Myślę, że do większości też bakist na łodzi, jeżeli macie bakisty przystosowane do przewożenia wędek, spokojnie ta wędka się zmieści. No i tu też najważniejszy myk, który udało nam się wywalczyć z 497 zł. Jest to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką na 175 zł. Po 175 zł macie dwie bardzo fajne wędki od Savage Geara, model SG4, bardzo fajnie wykonane. No i takiego praktycznego zastosowania. Kolejnym jeszcze tematem, który wrzuciliśmy dzisiaj dla Was na promocję, będą to od Shimano kołowrotki Vanford. Bezpośrednio korbka wkręcana, praktycznie zero luzów, bardzo swobodnie to się kręci, praktycznie samo zwija. Nawet, wiecie, nie trzeba na ryby chodzić, można sobie siedzieć przed telewizorem w domu, gdyż bardzo, bardzo przyjemnie tym kołowrotkiem się kręci. No, praca tego jest Niemalże idealna, nic nie ząbkuje, nic nie piaskuje. Tu akurat mam w ręce model 3000, przeczytam Wam tylko tak na szybko parametry techniczne akurat tego modelu. Uniwersalne przełożenie 5,1 do 1, mocny hamulec 9 kg, waga jedyne 180 gramów, jeżeli chodzi o łożyska 7 plus 1 i 75 cm nawoju. Podlinkuję Wam te kołowrotki, bo mamy wszystkie Vanfordy w promocji. Tak tylko sobie zerknę szybciutko na stronę. 2000 z 970 zł. Jest to najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie 699. Co tu mamy? 4000 rozmiar z 1200. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką. W tym momencie 859. 2,5 tysiączka z 895, najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką, w tym momencie 799. Także na fajnej promocji, na fajnym rabacie, prawie do minus 30% możecie te kołowrotki u nas na stronie znaleźć albo stacjonarnie. Akurat kołowrotków nie mamy zbyt dużo, więc na pewno dla wszystkich nie starczy. Niestety trzeba zastosować te hasło, którego nikt nie lubi: kto pierwszy, ten lepszy. Jeżeli zostanie kilka sztuk, to może po weekendzie stacjonarnie coś tam będzie. A jak się skończą, to pewnie dokupimy. Może znowu uda się kilka sztuk gdzieś tam taniej złapać. Ja sobie jeszcze pozwolę nim troszeczkę pokręcić. Naprawdę bardzo sympatyczna praca. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj przy niedzieli nieco krótszejszy materiał. Pamiętajcie o tym, że wszystkie te artykuły macie podlinkowane w pierwszym komentarzu pod materiałem, jak zresztą w każdym filmie, dzięki czemu łatwiej Wam jest to po prostu znaleźć. Pamiętajcie o tym, żeby zajrzeć w zakładkę promocje, promocje z tego szybszego portalu. Pamiętajcie, że jeszcze mamy minus 30% na cały asortyment Norfina, przepraszam, Lucky Johna, gdzie jest dużo fajnych przynęt miękkich, fajne woblery twitchowe, fajne gumki do połowu trout area, do tęczaków, do okoni, kleni, jazi, pstrągów potokowych, są fajne jaskuły, bardzo duże gumy pod największe, jakby najgrubsze łowienie szczupaków, są jerki, woblery twitchowe. Oprócz tego jest sporo fajnych wędek. Po niedzieli postaramy się jeszcze zrobić materiał o samych wędkach Lucky Johna, bo tam jest kilka ciekawych pozycji, zwłaszcza do ultralighta. Oprócz tego cały czas jeszcze mamy promocję na minus 20 oczkach na artykuły wszystkie od Norfina, gdzie macie czapki, kurtki, bieliznę termiczną, rękawice, skarpety. Warto skorzystać, idzie zima i prawdopodobnie nigdy już tak tanio nie będzie. Więc korzystajcie, bawcie się dobrze. Ja Wam życzę miłego wieczoru.
Coś mi tutaj operator <laughs> pokazuje na migi. Ma zakaz odzywania się. <laughs> Tylko trzymać kamery i mi tam rapuje z tyłu. Za kamerę, ja nie wiem, o co chodzi. Czy już mogę kończyć?
No.
Jeszcze. To, dobra, to jakieś napisy damy. Coś zapomniałem jeszcze pokazać?
Da.
A chcesz pokazać, że ładnie ocenowałem tego <laughs> Dragona?
Tak.
Staramy się jak możemy, wiecie, no jest przy tym dużo pracy, zwłaszcza że no też nie pracuje u nas jeszcze na ten moment 50 osób, więc musimy naszymi skromnymi siłami to wszystko robić, wprowadzać artykuły, rozwieszać ładnie, wszystko trzeba obcenować, także to troszeczkę trwa. Gdyby się zdarzało, że gdzieś tam ceny nie ma, to zawsze pytajcie, śmiało, my tu jesteśmy na sklepie we trzech, cały czas do waszej dyspozycji. Także działamy sobie. <laughs> Już możemy kończyć. Trzymajcie się, cześć.